Do udziału w otwartych Mistrzostwach Wrocławia zaprasza partner rozgrywek Pizza Station. Najlepsza pizza w mieście.
No jak widać było, to nie było łatwe spotkanie. W pierwszym secie potrafiliśmy wyciągnąć pięć punktów różnicy w końcówce seta. Drugi set był troszkę łatwiejszy dla nas, no i w trzecim coś się załamało. Stanęliśmy przy dwunastu punktach i potem już było ciężko odrobić siedmiopunktową stratę.
Szkoda przede wszystkim pierwszego seta, dlatego że mieliśmy dość sporą przewagę punktową, którą niestety przez trochę kiepskie przyjęcie roztrwoniliśmy. Ale generalnie dla nas w tym sezonie ważny jest każdy punkt, bo walczymy o utrzymanie w pierwszej lidze, także cieszymy się z tego jednego punktu, z tego ostatniego wygranego seta i jedziemy dalej.
Gramy już w pierwszej lidze od kilku, od kilku lat, znamy praktycznie wszystkich. Sympatyczna, miła atmosfera, dobrze się bawimy praktycznie co drugą niedzielę grając tutaj zawody.
Jesteśmy grupą przyjaciół, także różni ludzie, różne strony miasta, nawet różne miejscowości bym powiedział, ale nie, nie pracujemy, nie pracujemy razem. Żaden z nas tak naprawdę nie, nie pracuje z, z innym kolegą, po prostu znamy się już kupę lat. Każda okazja, żeby się w niedzielę spotkać i trochę poruszać. Mamy też już swoje lata, co niektórzy, także e, fajnie jest się poruszać. E, sport generalnie jest ważny.
Do udziału w otwartych Mistrzostwach Wrocławia zaprasza partner rozgrywek Pizza Station. Najlepsza pizza w mieście.